Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem dzisiejszych zajęć będzie pole trójkąta, część pierwsza. I mamy tutaj trójkąt, którego pole wynosi a razy h a przez dwa. To jest wzór na pole trójkąta. Ten wzór znajduje się w tablicach maturalnych na stronie ósmej. A tutaj mamy narysowany trójkąt równoboczny. I zobaczcie, wysokość wynosi a pierwiastek z trzech na dwa, promień wynosi jedna trzecia wysokości, to jest promień okręgu wpisanego, promień okręgu opisanego dwie trzecie wysokości, a tutaj jest wzór na pole, czyli a kwadrat pierwiastek z trzech na cztery. I tutaj można te wzory wszystkie wyprowadzać, ale my skupimy się tylko na tym, że one są i one są na stronie dziewiątej. I zrobimy sobie takie trzy zadania. Zadanie pierwsze. Oblicz pole trójkąta równobocznego o boku długości osiem. I teraz tak, zadanie jest bardzo proste, bo wystarczy wstawić do tego wzoru. Czyli jak macie jakieś pole i macie długość boku, piszecie sobie pole trójkąta równa się i wstawiacie sobie osiem do kwadratu pierwiastek z trzech na cztery. Czyli macie osiem do kwadratu to jest, moi drodzy, sześćdziesiąt cztery, pierwiastek z trzech na cztery, sześćdziesiąt cztery na cztery to szesnaście pierwiastka z trzech. I jeżeli była jednostka, to jednostką będą centymetry kwadratowe. Teraz spróbujmy zadanie drugie. Oblicz wysokość trójkąta równobocznego o polu sześć pierwiastek z trzech. Jak takie zadanie zrobić? Teraz będzie troszkę trudniej, bo będziemy mieli pole, a nie mamy długości boku, a później z tej, z tej długości boku policzymy sobie wysokość. Czyli zobaczcie, piszemy tak. sześć pierwiastek z trzech równa się temu a kwadrat pierwiastek z trzech na cztery. Mnożymy wszystko razy cztery i mamy dwadzieścia cztery pierwiastek z trzech równa się a kwadrat pierwiastek z trzech. Dzielimy na pierwiastek z trzech i możemy napisać, że a kwadrat równa się dwadzieścia cztery. Teraz a to jest oczywiście pierwiastek z dwudziestu czterech. I teraz jak to policzyć? Możemy albo rozłożyć na czynniki, czyli dzieląc cały czas dwudziestkę czwórkę na jakieś liczby pierwsze, takie jak dwa, trzy, pięć, siedem i tak dalej, wybierając te liczby, które dzielą, albo zgadnąć. Ja mogę tutaj rozłożyć jak najbardziej. Czyli zobaczcie, biorę dwadzieścia cztery i rozkładam. Na dwa to dwanaście, na dwa to sześć, na dwa to trzy i na trzy to jeden. I teraz łączę w pary. Widzimy, że mam jedną dwójkę. Znaczy mam jedną parę, znaczy mam parę dwójek tutaj, czyli mam dwa do kwadratu, a tutaj mam dwa razy trzy to będzie sześć. Czyli wynik z tego to będzie po prostu dwa pierwiastki z sześciu. Bo to ma parę, a tutaj nie ma pary. I teraz tak, jak policzyć wysokość? Liczymy zgodnie z tym wzorem, czyli piszemy h to się równa i wstawiamy do wzoru, mamy dwa pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z trzech na dwa. To się wzajemnie skróci. I teraz jak policzyć takie coś? Możemy zrobić taki fajny trik. Już Wam pokazuję. Pierwiastek z sześciu to jest to samo, co pierwiastek z trzech razy pierwiastek z dwóch. Czyli to, co napisałem tutaj, to, co jest napisane tutaj, to jest to samo, co to. I teraz mnożę wszystko razy pierwiastek z trzech. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to jest oczywiście trzy, czyli mam trzy pierwiastek z dwóch. To jest jeden ze sposobów. Drugi sposób to jest pomnożenie pierwiastka z sześciu razy pierwiastek z trzech, to jest pierwiastek z osiemnastu. I można robić tak samo jak tutaj, czyli rozbijać i, i łączyć w pary. Teraz y, zadanie trzecie. Dany jest trójkąt równoboczny. Promień okręgu opisanego jest o dwa centymetry dłuższy niż promień okręgu wpisanego. Oblicz wysokość, długość boku i pole tego trójkąta. I teraz tak, zaczniemy sobie od tych zależności, które są tutaj, czyli zaczynamy od tego. No i teraz piszemy sobie taką zależność na samym początku, że R duże równa się R plus dwa. Dlaczego? Dlatego, że oto jest o dwa centymetry dłuższe, czyli do krótszego muszę dodać dwójkę. Równie dobrze mógłbym napisać R duże minus R, minus dwa, wtedy miałbym R małe. No i teraz wstawiamy tutaj te wzory z H, czyli mamy dwie trzecie H równa się jedna trzecia H plus dwa. Teraz najlepiej wszystko pomnożyć przez trzy. Czyli mamy, moi drodzy, dwa H równa się H plus sześć. H na jedną stronę, czyli mamy H to się równa sześć. No i teraz, moi drodzy, jeżeli już mamy H policzone, to możemy policzyć długość boku zgodnie z tą zależnością. Czyli piszemy tutaj sześć to się równa a pierwiastka z trzech na dwa. Wszystko mnożymy razy dwa i mamy dwanaście równa się a pierwiastka z trzech. Dzielimy na pierwiastek z trzech, czyli mamy dwanaście przez pierwiastek z trzech równa się a. Zauważcie, że zostawiłem miejsce po to, żeby teraz usunąć niewymierność, czyli mnożąc wszystko przez pierwiastek z trzech. Górę i dół tutaj. Czyli a to się równa dwanaście pierwiastka z trzech dzielone przez trzy. Czyli to się równa dwanaście na trzy to cztery. cztery pierwiastka z trzech. No i teraz pole mi zostało do policzenia, czyli piszę pole trójkąta równa się i teraz zamiast a wstawiam tą liczbę, czyli mamy cztery pierwiastek z trzech do kwadratu, pierwiastek z trzech dzielone na cztery. No to zobaczmy, ile to wyjdzie. cztery do kwadratu to jest oczywiście szesnaście. Pierwiastek z trzech do kwadratu to trzy. I jeszcze pierwiastek z trzech na cztery. To się skróci, czyli jest dwanaście pierwiastka z trzech. No i teraz, moi drodzy, tutaj zapisałem Wam pracę domową, którą warto sobie przerobić. To są zadania siedem trzy, siedem cztery, siedem pięć ze strony sto pięćdziesiątej szóstej i dla chętnych zadanie siedem sześć. Dobrze, dziękuję za Waszą uwagę. Do usłyszenia.